Dzień dobry.
Kocham cię.
Ja ciebie też. A ty się nie śmiej. Czemu twoja koleżanka się śmieje?
No widzisz, bo
<laughs> Ci w dupę masz bana, elo. <laughs> Siemano, z tej strony Matrox215. Witam was w pierwszym filmie na moim kanale. Wraz z Pudzianem prosimy cię, abyś właśnie nie skipował tego początku, bo mam mega dużo ważnych informacji wam do przekazania. Pierwszą z nich jest właśnie prośba, abyś ty zostawił suba. Jeśli oglądasz to z jakimś, nie wiem, ziomeczkiem, swoją dziewczyną, z kimkolwiek, to powiedz tej osobie, żeby też zostawiła suba, żebyśmy po prostu spróbowali odbudować mój stary kanał. I pamiętaj, suba koniecznie z dzwoneczkiem. Więc jak już zostawiłeś tą subskrypcję, to przechodzimy do drugiego tematu. Drugim tematem jest to, że organizuję konkurs do wygrania jest 500 zł i moim zdaniem jest mega łatwo je właśnie wygrać, dlatego chciałbym, abyście po prostu tego posłuchali. Aby wziąć udział w konkursie, musicie pobrać przygotowane przeze mnie TikToki, które można pobrać z linku w opisie i wrzucić je na swój profil na TikToku. Oczywiście nie wszystkie, ile chcecie. Jest przygotowanych ponad 100 różnych TikToków, możecie pobierać ile tylko chcecie i wrzucać je na ile profilów tylko chcecie. Wiadomo, że im więcej filmów wstawicie, tym jest większa szansa, że wygracie. Aby wasze TikToki brały udział w konkursie, musicie dodawać do opisu hashtag #MatroxWraca i oznaczyć mój profil na TikToku, który się nazywa MatroxJestem. A wygrywa osoba z największą ilością wyświetleń pod tym hashtagiem. Dodatkowo każda osoba, która po prostu weźmie udział w tym konkursie, czyli wrzuci minimum 3 TikToki, dostaje ode mnie obserwację na Instagramie oraz na TikToku. Aby odebrać tą nagrodę, podsyłajcie mi screeny wrzuconych przez was TikToków na mojego Instagrama, link w opisie. Kanał jest nowy i jeszcze nikt o nim praktycznie nie wie, dlatego mega łatwo jest wygrać. Więc zapraszam was do wspólnej próby odbudowania kanału. Osoba, która zajmie pierwsze miejsce w konkursie, wygrywa 250 zł, na drugim miejscu jest stówka i 3 razy po 5 dyszek. A jeśli zajmiecie po prostu wszystkie 5 pierwszych miejsc, to wygrywacie po prostu wszystkie nagrody, czyli 500 zł. Nawet jeśli nie chcesz wygrać siana, a podoba ci się po prostu moja twórczość, to zachęcam cię właśnie, aby też pomóc. Chciałbym, aby te materiały latały po prostu całym dla ciebie na TikToku. I wiesz, że wspólną siłą damy radę po prostu odbudować mój stary kanał. Cały konkurs trwa do 16, dlatego wyniki będą po prostu w następnym filmie, więc subskrybujcie, aby nie pominąć ich. No właśnie. Trzecią ważną informacją, którą właśnie Pudzian pokazuje na swoje ręce, jest to, że organizuję live'a, który odbędzie się 16 lutego i na tym live'ie poruszymy sobie kilka ważnych takich tematów, które mnie po prostu pytaliście i są mega gorące. Będą to tematy takie jak dlaczego usunęli mi kanał, kto to zrobił, jaka była przyczyna właśnie tego usunięcia, dlaczego teraz siedzę tutaj w tym pomieszczeniu, nie jestem już u siebie w domu. Sprawa nie jest o tyle prosta, że nie wiem, moja mama się wyprowadziła, czy ja się wyprowadziłem, tylko po prostu jakby ta sprawa jest dużo ciekawsza. Opowiem też o swoich planach na najbliższą przyszłość, co chcę robić w internecie i jak tu działać. Jak już mówiłem, live ten odbędzie się za 6 dni o godzinie 21, tylko jeszcze nie wiem, czy on będzie tutaj na YouTubie, czy na moim Twitchu, którego też założyłem, do którego jest link w opisie, więc polecam zaobserwować. W dzisiejszym odcinku będą teksty na podryw, takie najgorsze, naprawdę najgorsze teksty na podryw, więc zapraszam was do oglądania.
Na ile wyglądam?
15.
Odjąć 3. Odjąć 3.
12 masz?
No.
18?
18?
12, 15 do 3
Masz 18,
Kurwa,
wychodzi 18.
nie kłam.
nie masz 18, nie.
Mam 12.
No to nie mów, że masz 18, no.
No to nie mów, że masz 18, no.
Mówię 15 odjąć 3 to ci 18
Jak zwykle kłamiesz.
Jak zwykle kłamiesz.
wychodzi?
Ja pierdolę.
Co jest? 15 odjąć 3 ci 18 wychodzi.
No nie, no 18 mówisz, że masz 18, a masz 13 i się prujesz, tak?
No nie, no 18 mówisz, że masz 18, a masz 13, próbujesz, tak?
12! Ja pier...
No se zjem chrupka.
Jakby what the fuck? No i jak kto ci pozwolił, jakby.
Chcesz gryza?
Nie. Już zjadłam.
No i dobrze, i tak bym ci nie dał.
I zajebiście, wiesz, nikt nie pytał, totalnie nikt.
Na pudełku jest napisane: nie karmić zwierząt, więc i tak bym cię nie dał. Sorry.
Byłam na treningu i No dzisiaj byłam na siłowni, ale ogólnie jeżdżę konno, jestem koniarą.
Uuu, co trenujesz? Mhm. A chciałabyś się może na moim koniu przejechać?
Ja jeżdżę na koniach, a nie na kucykach, więc no sorry, ale nie.
Ogólnie to wiesz, Polska jest duża, nie?
No jest, jest.
Wiesz też jest duża.
Na pewno nie twój
Dlaczego płaczesz?
Bo koleżanka nie poleciała na mój tekst na podryw.
Jaki to był tekst?
Jesteś sikami?
Nie.
To czemu jesteś taka gorąca?
Nie trzeba być sikami, żeby być gorący. Weź jakiś lepszy wymyśl.
Zirytowałaś mnie. Teraz ty, proszę, twoja kolej na powiedzenie fajniejszego tekstu, skoro tamten był zjebany.
Ale ja nie podrywam, to mnie podrywają.
Chuj to interesuje. Mogę zostać twoim Apple, ty zostaniesz moim pen i zrobimy razem pen, pen, Apple, Apple, pen. Co ty na to?
Okej, ale jestem Apple.
Apple? Dobra, to jestem pen, ty możesz być Apple. A ile masz lat?
14.
To nie zrobimy pen, pen, Apple, Apple, pen. Do widzenia, miłego dnia.
Rozumiesz, o co chodzi, co nie?
No, że on mówi Apple, a ja ten.
Nie o co chodziło. Nie było Marko.
Ty jesteś Matrox, prawdziwy?
Nie.
Nie? Ja też jestem. Znaczy jestem. Kurwa, nieważne.
Ja cię oglądam, gościu, jesteś zajebisty, serio.
Psychiczne.
Co mam?
Zmęczenie psychiczne.
Co ty masz?
Da, to co ty.
Tak?
Bo ja ogólnie TikToki nagrywam, zrobimy razem kolaba?
Dobra, ja też nagrywam.
Uuu, a jakiego kolaba zrobimy?
Nie wiem.
A masz 15 lat?
No.
To proponuję kolaborację naszych genitali zrobić, co ty na to?
Nie, mam chłopaka.
Nie? Muszę ci coś powiedzieć, bo ogólnie to twoja mamuśka chyba jest producentem prezerwatyw, nie? Nie? A wyglądasz, jakby się obciągała. Pójdziemy na jakąś randkę?
Nie.
O kurwa. Czy zostaniesz moją prezerwatywą?
Nie, dzięki.
Pójdziemy na randkę?
Nie, dzięki. <laughs> Kurwa, co tu się dzieje?
No dobra.
Anglia.
Big Britanish, no.
British.
Brytanish. Ale jesteś lizakiem?
No kurwa, i tak by nikt nie polizał, nie wiem, czy skipnij go, kurwa.
To chuj ci w dupę, czemu jesteś taka niemiła? Ej, chcesz wycisnąć moją czokotubkę?
Nie, dzięki.
Ty weź se tą firankę, kurwa, rozłóż.
Jaką firankę?
No masz, kurwa, firanę na oczach, weź ją, kurwa.
Odsłonisz kamerkę? Odsłonisz kamerkę? No to odsłoń. O. A jesteś płatkami?
To znaczy?
No takimi płatkami do wpierdalania, nie?
Nie.
No szkoda, bo chciałbym cię bardzo moim mlekiem zalać.
Oj.
Podpisałbyś mnie u siebie na brzuszku? Ja pierdolę, dzięki wielkie.
To kocham twoich widzów, są najlepsi.
Dziękuję ci, że mnie oglądasz.
Jesteś moim idolem.
Dostałam od niej, tak mocno dostałam od niej telefon.
Ej, ile wy dzisiaj wypiliście?
Nic. Wybiło się 500 plus nic. 100.
Ile?
600. Oh fuck.
Ej, Czarna, zostaniesz moimi rękawiczkami?
Zabawne.
No bo chciałbym moje palce w ciebie włożyć. Będziesz moimi rękawiczkami?
Boy.
O, witam. Ile macie lat?
15.
Ej, ogólnie mam takie pytanko do ciebie, blondyna.
No.
Mogę zastąpić twoją słuchawkę prysznicową?
Nie.
Jesteś tak gorąca jak blok magmy.
O, dzięki.
Randewu?
Nie, mam chłopaka.
Dzień dobry.
Kocham cię.
Ja ciebie też. A ty się nie śmiej. Czemu twoja koleżanka się śmieje?
No
<laughs> W dupę masz bana, elo. <laughs> Jesteś Polską w 1772 roku?
A czemu?
Bo chciałbym zrobić rozbiór. Co ty na to? Jakieś randewu?
Dobra, no. Czemu nie?
A skąd jesteś?
Kiedy?
No YouTube mi kanał po prostu usunął za I się nie śmiej, kurwa, na chuj śmiejesz. Wredo. O kurwa. Ej, bo kolegę zacięło trochę, halo. Tekst na podryw potrzebuję, bo widzę tutaj. No.
Chcesz zostać moją patelnią? To jest moje! Ale musisz tego użyć w odcinku, okej? Dobra, no powiedziałeś tak, to dobrze się składa, bo chciałem na tobie rozjechać jajca.
O kur...
To jest moje!
O kur... O kur...
Odcinka.
Siemano, wariaty. Ej, czy ty jesteś patelnią?
Pewnie.
Oj, zajeb... składu, bo chciałem na tobie rozjebać jajca. Pójdziemy na randkę?
Nie, dziękuję.
Czemu?
Bo jesteś z***any.
Dzień dobry, teściowa, witam serdecznie, dawno się nie widzieliśmy.
No dzień dobry, zięciuniu!
O, kolejne dziecko za panią jest. Jak pani byłaby podłogą, to ja bym codziennie robił szpagat na niej. Umówimy się może na jakąś randkę?
Myślę, że nie.
Ile to jest 5 dodać 5 razy 5?
25?
Nie. 30. 30.
Nie?
No nie. No patrz, no najpierw jak masz 5 dodać 5 razy 5. No to dodaję, no, w sensie mnożysz sobie 5 razy 5, to masz 25 i dodajesz 5.
No to nie wychodzi 25.
No nie, wychodzi 30. No bo patrz, no ja pierdzielę. Masz 5 razy 5, to mnożysz, masz 25, dodajesz jeszcze potem 5, to wychodzi 30.
No. No 25 wychodzi.
Ja pierdolę.
Nie, bo 5 razy 5 to jest 25.
No i wychodzi, sama powiedziałeś, że wychodzi 25.
Plus 5 to jest
Ale już 5 plus było na początku, nie? Ja nie wiem, jak wy to liczycie, ale serio nie umiecie liczyć, skoro wam wychodzi 30.
Ja pierdolę, no jak, kurwa, czekaj, ja ci to obliczę szybko.
5 ten równa się 25.
Czekaj.
No jak?
No masz 5 razy 5.
Nie,
25, dodać plus 5!
Nie łuku!
No właśnie, ja pierdolę, patrz, kurwa, czekaj.
Ten nie opier...